Dotarliśmy już do Malborka. Teraz możecie zobaczyć zdjęcie Chodakowskiego, jak w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku po ataku białoruskiej armii na niemiecki Wehrmacht wyglądała wschodnia część tego zamku. Teraz przed Wami jedna z najważniejszych bitew tutaj, jeśli chodzi o Krzyżaków i Polaków, czyli bitwa pod Grunwaldem. Obraz przez wiele lat był zaginiony. I z ciekawostek, których się dowiedzieliśmy, to Polacy nigdy tego zamku nie zdobyli, ale odkupili go za sześćset pięćdziesiąt sztabek złota.
Mój kochany mąż postanowił dzisiaj żonę o czwartej w nocy obudzić.
A dlaczego? Czas najwyższy opuścić miejscówkę na Żuławach Wiślanych i ruszyć dalej ku przygodom. Miejmy nadzieję, że ta słoneczna pogoda nas nie będzie opuszczać, chociaż widzimy prognozy i po południu niestety ma zacząć padać. Ale tutaj traficie, zaglądając w opisie pod filmem, na naszą mapę i macie tutaj wszystko, bo macie wodę, macie toaletę i super miejsce nad rzeczką. Czy można chcieć czegoś więcej? Na pewno cieplejszej pogody, no i może miejsca, gdzie można by się w te ciepłe dni schłodzić. Ale tutaj, jakby co, jezior nie brakuje. A przed nami do zamku w Malborku czterdzieści dwa kilometry. Dotarliśmy już do Malborka. Szybko się zebraliśmy i wystartowaliśmy, żeby zdążyć, bo tutaj bilety kupuje się na godzinę. Co pół godziny jest możliwość wejścia. Można je kupić online. Z tego co wiem, chyba też są jakieś pewnie kasy. No ale my też jesteśmy właśnie ustawieni i może zdążymy na jedenastą trzydzieści, bo taki wstępny jest plan. A jest jedenasta dwadzieścia, a zamek już tutaj przed Wami się prezentuje. Wystarczy tylko, że przejdziemy ten wiadukt i będziecie mogli jego mury zobaczyć. Wybraliśmy pakiet historyczny, czyli mniej więcej około trzech i pół godziny zwiedzania. Wejściówka normalna osiemdziesiąt, ulgowa sześćdziesiąt. Jak wiecie, moi drodzy, zgodnie z naszymi zasadami nie wchodzimy raczej do zamków, bo to nie są nasze klimaty, ale dlatego zrobimy wyjątek, bo jak wiecie, Iza w nim nie była, a my jak żeśmy teraz rozmawiali, to ja byłem tam prawdopodobnie dwadzieścia pięć lat temu, więc i tak już niewiele z tego pamiętam, chociaż kojarzy mi się taka sytuacja, że trzeba było gdzieś po kolanach przy jakimś takim płynącym, nazwijmy to strumyczku, jakimś tam potoczku, przechodzić gdzieś tam pomiędzy tymi murami. No takie coś gdzieś tam mam w głowie. Też trochę ze zdjęć jakiś tam kojarzę, kiedy, kiedy się tak, wiecie, oglądało zdjęcia, kiedy się robiło, miałem tu jeszcze taki żółto-czarny aparat. Ale i tak uważam, moim skromnym, nieznaczącym dla nikogo zdania, że te budowle najpiękniej właśnie wyglądają z zewnątrz. To te budynki, te baszty, te wieże i ta cała infrastruktura dookoła robi największą robotę. Jak powinienem powiedzieć?
<laughs> Największe wrażenie, a nie robota.
Poprawione. No to zaczynamy zwiedzanie, co warte odnotowania. Tutaj można zwiedzać albo z audioprzewodnikiem, albo z przewodnikiem. My wybraliśmy tą wersję, że będziemy słuchać opowieści, bo czasem można jakieś tam, wiecie, ciekawostki wyłuskać. Pierwsza, pierwsze tutaj opowiadania to o tej, nazwijmy to, o tej rzeźbie, którą tutaj widzicie na murach kościoła. De facto została ona dosyć mocno zniszczona w czasie drugiej wojny światowej, ale później odrestaurowana w dwa tysiące czternastym roku. Mozaika kładziona jest przez weneckich jakichś artystów, no i w ogóle pochodzi ona z tysiąc trzysta chyba osiemdziesiątego roku. W każdym bądź razie na pewno głębokie średniowiecze. Teraz ruszamy dalej już na zamek. trzy i pół godziny. Tyle mniej więcej to będzie trwało. Teraz możecie zobaczyć zdjęcie Chodakowskiego, jak w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku po ataku białoruskiej armii na niemiecki Wehrmacht wyglądała wschodnia część tego zamku. A tak prezentuje się teraz. Wszystko odbudowane. Z tego, co jeszcze ciekawego mówił pan przewodnik, to jest to druga co do atrakcyjności, yy, drugie co do atrakcyjności miejsce odwiedzane przez turystów w Polsce. Ponoć przegrywa tylko i wyłącznie z Wieliczką. Co ważne, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do praktycznie dwutysięcznego roku trwały tutaj prace renowacyjne. No i cały czas zresztą takie prace postępują. Tutaj na tej mapie możecie zobaczyć to, o czym w sumie nie wiedziałem, że Krzyżacy właśnie tutaj, w Malborku, można powiedzieć, mieli swoją stolicę i tu rozpoczęli budowę swojego państwa, co dwukrotnie wcześniej im się nie udało. Nie udało im się na granicy, powiedzmy, rumuńsko-węgierskiej obecnej, jak i nie udało im się w Wenecji. To właśnie z Wenecji do Malborka przynieśli swoją stolicę, no i w ten sposób właśnie rozpoczęli ekspansję na tych terenach.
Wydaje mi się, tak jak myślałem, że zdecydowanie lepiej wybrać tę opcję z przewodnikiem, bo na spokojnie on prowadzi nas przez cały zamek, opowiada bardzo ciekawie, interesująco, można zawsze o coś dopytać, to czego na słuchawkach już nie doświadczymy. Piękne komnaty, piękne e, jakieś elementy z czternastego, piętnastego, szesnastego, osiemnastego wieku i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli ktoś lubi takie rzeczy, a nie był jeszcze w Malborku, to na pewno powinien się tu wybrać. Teraz przed Wami jedna z najważniejszych bitew tutaj, jeśli chodzi o Krzyżaków i Polaków, czyli bitwa pod Grunwaldem. Obraz przez wiele lat był zaginiony, tak bym to określił, ale udało się go odzyskać. No i tutaj między innymi możecie zobaczyć na koniach Władysław Jagiełło, który dowodził całą armią. Łącznie z tego, co mówił właśnie nam przewodnik, sześćdziesiąt tysięcy osób walczyło podczas tej bitwy. Kolejna komnata, komnata główna, w której przebywał wielki mistrz krzyżacki. I z ciekawostek, których się dowiedzieliśmy, to Polacy nigdy tego zamku nie zdobyli, ale odkupili go za sześćset pięćdziesiąt sztabek złota. Kolejne ciekawostki, które możecie poznać o Krzyżakach, to takie, że oni handlowali właśnie bursztynem. Było to ich drugie najbardziej dochodowe źródło gospodarki. I swoją drogą najwięcej tego kruszcu możecie spotkać niestety w rejonie Królewca, który, jak wiemy, należy do Rosji.
A już teraz przed Wami trzecia fosa, bo aż tyle zamek w Malborku posiada. Tutaj zamek średni, a teraz właśnie wchodzimy już na zamek górny, więc zobaczmy, co tutaj jest ładnego i ciekawego do pokazania. Jedną z najstarszych komnat. Tutaj właśnie zbierał się parlament, najwyższe władze krzyżackie i tutaj podejmowali decyzję, w jakim kierunku podążać. Idziemy zwiedzać teraz kolejną część, ale na pewno trzeba dodać, że jest to pomimo długości, bo jesteśmy tu już prawie trzy godziny, jest to opowiadane ciekawie. Może nie wszystkie elementy i nie cały czas z tak pełnym zaangażowaniem, ale warto z takim przewodnikiem jednak się wybrać, bo widzę, że ci ludzie z tymi słuchaweczkami trochę tutaj się gubią. Jesteśmy już po oficjalnym zwiedzaniu. Naprawdę fajnie i ciekawie opowiedziana ta historia. Nie wszystko oczywiście da się tutaj opowiedzieć Wam. Trzeba by po prostu mieć włączoną kamerę i nagrywać wszystko. Ale to też taka może zachęta. Jeśli ktoś nie był w Malborku, no to myślę, że warto. Po sezonie w ogóle o tyle fajnie, że wiecie, nie ma tych tłumów, nie ma tych wielkich kolejek, tylko przychodzicie kilkanaście osób w waszej grupie i spokojnie możecie obejść i posłuchać tego, co przewodnik ma do powiedzenia na temat różnych miejsc, które tutaj są.
Pokazywane. A po wszystkim oczywiście możecie jeszcze w wolnym czasie przejść sobie praktycznie gdzie chcecie i zobaczyć to, czego nie widzieliście z przewodnikiem, z ciekawszych rzeczy, które można tutaj jeszcze zrobić, ale my już nie zdążyliśmy, to wejść do piwnic i tam zobaczyć nienaruszone też elementy z trzynastego wieku, kiedy ten zamek powstawał. Z ciekawostek mogę Wam zdradzić, że tego zamku wcale Krzyżacy nie budowali, a Polacy i Czesi, bo Krzyżacy dobrze płacili za dobrych fachowców. Ostatnie ujęcie, jeśli chodzi o zamek w Malborku, zamek krzyżacki z tysiąc dwieście osiemdziesiątego roku, jako określany początek budowy. Tak prezentuje się jeszcze tutaj okolica, ładny mostek. Dziękujemy, że byliście razem z nami. Teraz wracamy do przyczepy, jedziemy na drobne zakupy i szukamy miejsca noclegowego. Zakupy w Lidlu zrobione. Większość jakichś warzywek, serki, pierdołki. Z piekarni skorzystaliśmy, żeby wziąć chlebek, bo wiadomo, że lepsza niż w tych dyskontach. Tu sobie tak zaparkowaliśmy. To jeszcze Malbork, ale już teraz zmierzamy. Mamy miejsce jakieś czterdzieści kilometrów stąd, za Tczewem. Nie pamiętam nazwy miejscowości. Jak dojedziemy, to Wam powiem i pokażę. Mam też nadzieję, że zdążymy przed deszczem, bo chmury zbliżają się nieubłaganie. Dotarliśmy na miejscówkę i tutaj zostajemy. Miejscowość Siwiałka, Jezioro Godziszewskie, z tego co dobrze pamiętam. Tak się prezentuje tutaj właśnie ta okolica. Zobaczcie sobie. Tutaj już jest właśnie to Jezioro Godziszewskie. Tak, sprawdziłem jeszcze, żeby nie było. No, potem pójdziemy jeszcze zobaczyć kąpielisko. Jest to jakieś boisko, spore miejsce parkingowe. Teraz rozstawimy całą przyczepę, przygotujemy sobie miejsce na nocleg, więc zobaczcie, jak to wygląda. Na GoPro bardzo kiepsko widać, jak piękne jest niebo. Tutaj to już w ogóle, więc pozwólcie, że nagram Wam to na telefonie. Robimy teraz przeskok, pyk. I w tym momencie widzicie już obraz z telefonu. Wygląda to zupełnie inaczej, pięknie. Ale tamte chmury, co widzicie, które idą takie szare, to niestety z tego będzie dzisiaj wieczorem i jutro praktycznie cały dzień padać. A szkoda, bo chciałem tutaj wejść i poszukać w tej wodzie. No jeśli nie będzie padać, to od rana mnie tutaj zobaczycie. Jeśli będzie padać, to pewnie pojedziemy dalej, żeby od tej brzydkiej pogody uciec. Jak widzicie, wróciliśmy już do naszego domku. Teraz herbatka, podgrzewanie wody, kąpiel
Zmywanie?
I pewnie jakiś film, co?
Zmywanie?
A jeszcze zmywanie. Trochę rzeczy i przygód przed nami. Ten hałas, który słyszycie, to żona, która przeszkadza po prostu podczas nagrywania. Ale wszyscy mężowie wiedzą, że żony często przeszkadzają. Pa!
Mój kochany mąż postanowił dzisiaj żonę o czwartej w nocy obudzić.
A dlaczego?
Piec nam się wyłączył, po pierwsze.
No właśnie, najpierw myśleliśmy, że to jest kwestia z końcem butli, no i faktycznie tam jest, albo w ogóle nie ma gazu, albo jest go bardzo mało, ale zamieniłem tą butlę i to nic nie dało, bo piec co chwilę się sam wyłącza.
Coś, jakieś usterki.
Kuchenka działa normalnie, lodówka działa normalnie, ale piec, kiedy go włączamy, to gaśnie, zaczyna odpalać starter i tak robi się w kółko, no pachnie niemiłosiernie gazem, więc nie będziemy ryzykować, a w tej chwili mamy, którą godzinę na zegarku?
Robi tyk, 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 tyk.
Możecie zobaczyć, nie będziecie widzieć pewnie.
Piąta koło szóstej.
Poczekajcie, trzymaj chwilę kamerę.
Proszę bardzo, może zacznę moim.
O. Piąta pięćdziesiąt dziewięć, jak słyszeliście, walczymy od czwartej. To wynika tylko z tego, że nie chcieliśmy się poddać, ale no musimy się poddać. Będziemy szukać kogoś, kto ten piec by nam obejrzał. I tutaj pierwsza myśl to doktor Kamper, u którego kiedyś byliśmy. Zobaczymy, czy uda się z nim skontaktować, czy w ogóle jest na miejscu, czy ma czas i, i czy wziąłby tą przyczepę od razu. No a jeśli nie, no to co, wracamy do Leszna i tam będę próbował to wszystko ładnie ogarnąć. Przede wszystkim trochę sprzętu mam, bo tam, jak wiecie, tą rurkę chciałbym jeszcze wymienić. No jest trochę tego rzeczy, ale dobrze by było, żeby ten gaz ktoś fachowym okiem obejrzał. Nie przedłużając, jest ciemno, więc nic nie zobaczycie, dlatego widzimy się, gdy wstanie słońce.
Tylko nas. <laughs> Co nie zobaczą.
Chociaż w sumie słońce wstanie, ale nie będzie go widać, bo też jest deszczowo i pochmurnie.
Pada deszcz.
Dobra, nie zagadujemy, lecimy dalej. Informacja z drogi i z trasy do doktora Kampera. Na szczęście udało się dodzwonić i tak załatwić serwis, że będzie on jutro. Więc dzisiaj albo będziemy gdzieś w hotelu, w zależności od tego, jak oceni czas swojej pracy, albo będziemy po prostu wracać i pomieszkiwać na razie w mieszkaniu. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Mam nadzieję, że szybko uda się tą usterkę załatać. Będzie można ściągnąć przyczepę z powrotem, no i wymienić jeszcze przy okazji solary. Ale najważniejsze, że udało się to załatwić od ręki, więc bardzo dziękujemy doktorowi Kamperowi i tutaj macie informację, jak można się z nim skontaktować. Jeśli potrzebujecie właśnie jakiegoś serwisu przyczepy czy też kampera, no to my możemy gorąco i serdecznie go polecić. Moi drodzy, wjechaliśmy na A jeden, już tą część darmową za Toruniem. Troszeczkę się śpieszymy, ale musieliśmy tutaj trochę posprzątać przyczepę przed tym, zanim ją zostawimy u doktora Kampera. No i byłem też wylać toaletę i tak super mopa jeszcze w życiu nie widziałem. Ja wiem, że to nie jest nic szczególnego, ale zobaczcie sobie, jakie są piękne tutaj rysunki i hasła.
Już Wam pokazuję. Tak to się prezentuje. Naprawdę, zobaczcie, czyściutko, kwiatuszki. No coś niesamowitego, ale tutaj jest po prostu yy, <laughs> naprawdę wszystko pięknie poopisywane. Róbcie sobie oczywiście stop kratki, ale tutaj macie <laughs> z takich śmieszniejszych na przykład. <laughs> Albo tutaj. No czyściutko, pięknie na każdych drzwiach również. Hasła, rysunki. Tutaj też instrukcja obsługi. <laughs> Naprawdę wygląda to wszystko niesamowicie pięknie i czysto. U pań również. Taka mała rzecz, a jak cieszy, kiedy ktoś do swoich zadań w pracy podchodzi z wielkim sercem. To zobaczcie ten uśmiech. No niby zwykły mop. Widzieliśmy ich setki. Zatrzymywaliśmy się <laughs> setki razy, a tutaj coś innego, fajnego. Gratulujemy pomysłu, inwencji twórczej i korzysta się super, a jest naprawdę czyściutko. Jakby co, ten mop <laughs> z tymi pięknymi rysunkami, hasłami, wierszykami, kwiatkami to mop Kałęczynek Zachód, tak mam opisanego go na mapie. To jest pierwszy tak naprawdę mop, kiedy wjeżdżacie na A jeden, tą już bezpłatną za Toruniem. Jeszcze raz naprawdę gratuluję pomysłu, no i mam nadzieję, że to nie tylko powoduje uśmiech, ale i też, że jest tam czysto nie tylko dlatego, że ta osoba, która odpowiada za ten mop, tak pięknie o niego dba, ale też dlatego, że ludzie o niego dbają również. I o tym oczywiście pamiętajcie. Idzie Iza, zapytamy ją, jakie są pierwsze wrażenia. Jakie pierwsze wrażenia?
Jakbym była w przedszkolu.
Ale słodko, co?
<laughs> Ale jakbym była w przedszkolu.
No, tak jest trochę, no.
No, w przedszkolu, no.
Dobrze. Ruszamy dalej, bo czas goni. Moi drodzy, ostatnie metry, jeśli chodzi o miejsce, w którym przyjmuje doktor Kamper. Z tego co pamiętam, to zawsze było tam wąsko. Zobaczymy, czy dużo się zmieniło. Pokażemy Wam zaraz. Dwa i pół roku temu mniej więcej, tak? Tak myślimy, około dwóch lat byliśmy tutaj ostatni raz. Więc zobaczmy, jakie są zmiany, a dojeżdża się taką drogą w lesie. Zostawiamy naszą przyczepkę i ruszamy dalej. Tym razem trzeba wrócić do domu. I jeszcze taka szybka informacja, bo wszystko szybko się działo, dlatego też, że doktor Kamper spieszył się i czekał w sumie na nas, za co bardzo jeszcze raz dziękujemy. Pierwsza diagnoza jest taka, Wracając do tematu, że ten komin taki krzywy, który zamontowałem, prawdopodobnie spowodował, że zbiera się nagar w piecu, jest zła cyrkulacja, no i po prostu, brzydko mówiąc, zepsułem ten piec. Tak nie wolno robić, nie róbcie sobie takich kominków zagiętych. To, co jest oryginalnie, to to musi być. Nawet właśnie u doktora Kampera też był klient, który założył sobie inny kapturek niż ten oryginalny i też sytuacja z piecem jest bardzo podobna, czyli tylko i wyłącznie to, co jest oryginalnie, niech będzie, niech ta cyrkulacja powietrza jest odpowiednia. Przy okazji będzie wymieniona cała rurka od gazu. To też trochę nam pomoże i mi ułatwi pracę, będę miał jej zdecydowanie mniej, a i tak wolę, żeby właśnie sprawami gazu no, zajmował się ktoś, kto jest od tego kompetentny. Ja nie mam do tego sprzętu, więc będę miał przynajmniej pewność, że jest to zrobione fachowo, bezpiecznie i będzie można spokojnie grzać, gotować i odpoczywać w naszym domku. Więc teraz wracamy do Leszna. Mamy trzy i pół godziny drogi. Jak będzie coś ciekawego, to będziemy się z Wami łączyć. Jak widzicie, moi drodzy, jesteśmy już na miejscu. Teraz czas wypakować te rzeczy, które mamy, zrobić pranie. Mamy dwa dni, żeby spokojnie wszystko przygotować. Miejmy nadzieję, że w poniedziałek nasz domek na kółkach będzie już do odbioru. Wtedy sprowadzimy go tutaj znowu z powrotem, wymienimy solary i ruszymy dalej po kolejne przygody. Więc i Wy bądźcie razem z nami. Widzimy się za dwa dni.